Dzisiaj ponownie jestem na inwestycji Royal Palms Mijas. Mamy szóstego grudnia, dwadzieścia dwa stopnie w cieniu. Stoję na krótki rękaw. Za mną przepiękny widok na morze, który będzie z mieszkań w nowej fazie cztery trzy, dlatego że nowa faza cztery trzy, na którą właśnie czekamy, będzie miała bardzo podobny widok do tego, który jest za mną. Jestem tutaj ponownie, dlatego że wyczekiwana mocno faza cztery trzy ma w końcu pojawić się w, pod koniec grudnia lub na początku stycznia. Wszystkie osoby zainteresowane inwestycją Royal Palms Mijas zapraszam do kontaktu.